Dzień dobry, moi drodzy. Jeśli zrobisz to, o co cię proszę, w ciągu 3 miesięcy prawdopodobnie dojdzie do wielkiego przełomu w twoim życiu. Jeśli wytrzymasz w tym, o co cię proszę, 6 miesięcy, to prawdopodobnie zmieni się bardzo wiele. Jeśli wytrzymasz przynajmniej rok, to myślę, że w ciągu tych 12 miesięcy zmieni się absolutnie wszystko. Moi drodzy, to jest krótka forma vlogowa, witam was serdecznie, w której dzielę się swoimi doświadczeniami. Dzisiaj miałem fascynującą rozmowę z jedną z trenerek, z którą współpracuję, gdzie pracujemy nad pewnym nowym projektem. I w trakcie tej rozmowy padło takie stwierdzenie, że ludzie przede wszystkim osiągają swoje cele w życiu w momentach, kiedy nie odpuszczają. To znaczy, wielu uczy tego, żeby dążyć do swojego celu, żeby mieć jakąś pasję i po prostu do niej iść. Natomiast ja twierdzę, że najważniejszy moment w twoim działaniu, w twoim życiu to są te wszystkie momenty, kiedy ci się po prostu nie chce. Kiedy wiesz, że masz masę różnych innych rzeczy do zrobienia, kiedy jesteś zmęczony, kiedy nie masz energii i tak dalej. I to są właśnie te momenty, w których trzeba zrobić ten jeden kolejny krok. Bo jeśli sobie dołożysz perspektywę 3 miesięcy czy 6 miesięcy i za każdym razem, kiedy ci się nie chce czegoś zrobić, zrobisz ten jeden krok więcej, to summa summarum te 3 miesiące dodatkowych kroków zacznie tworzyć niesamowity rezultat. Dzisiaj edukacja się zmienia. Dzisiaj to, co jest kluczem, to jest działanie. I dopiero działając, uczenie się i wyciąganie wniosków. Pomyśl o jakimś dowolnym celu. To jest, wiesz, super okres. Zbliża się nowy rok, gdzie wszyscy będą planowali swoje cele. Ale może zamiast planować po prostu swoje cele, lepiej jest pomyśleć o tym, że będziesz działać. Każdego dnia robić jeden krok, albo przynajmniej, kiedy ci się nie będzie chciało, po prostu nie rezygnować, nie odpuszczać, nie dopuszczać do sytuacji, w której nie zrobisz tego jednego kolejnego kroku, bo na koniec dnia, na koniec roku to to tworzy twoje efekty i rezultaty. Nie znam ludzi, którzy tylko się ucząc osiągają swoje cele, ale znam ludzi, którzy działają, którzy czasem skaczą na tak zwaną głęboką wodę, nie wiedząc, czy umieją pływać w danym zbiorniku, w danym otoczeniu i dopiero wtedy, kiedy skoczą, zaczynają szukać rozwiązania i pływać. Ja nie wiem, czy to jest idealny sposób na efekt, bo zawsze są zagrożenia, ale wiem, że większość ludzi, która osiąga dane cele, właśnie tak robi. Najpierw skacze na głęboką wodę, a później zaczyna pływać. I tego Wam serdecznie życzę w części pierwszej mojego vloga. Jeśli Ci się podobał, daj znać pod spodem, być może będzie kontynuacja.